Jeden, dziewięć, cztery, dwa. Jeden, dziewięć, cztery, dwa. Ci, którzy brata przeciw bratu stawiają, niech w piekielnym ogniu się kłaniają. Tym, którym w rękach leży polskość, racz nam dać, Panie, odzyskać wolność. Z podziemia nas wypuścić nie chcieli, niby o naszych planach wiedzieli. Zostaliśmy prawą stroną wyzwoleni, ku chwale ojców naszej ziemi.
Zakazano nam wejścia do lasu. To tak jakby zakazać ptakowi latania na niebie. Witam i zapraszam na kolejny filmik. Polaku, obudź się i pamiętaj, kim jesteś.
Wolność ostatni zwierz, jak łatwo o tym zapomnieć, nie zastanawiać się, czym życie dla nich było, a czym dla ciebie jest. Pamiętajcie, twój kraj, dom twój, bratni śpiew, i tego nie porzucisz nigdy dumy. Jeden kwiat, wiem, gdzie dla mnie wstaje dzień, zachód słońca i wszystkie miliony oddanych, niech dają świadectwo swojej ojczyźnie. Pamiętajcie, twój kraj, dom twój, bratni śpiew, i tego nie porzucisz nigdy dumy własnej ojczyzny. Pamiętajcie, twój kraj.
Chroni siebie i bliskich. Uwaga, uwaga! Grupowanie się osób jest zabronione. Chroni siebie i bliskich.
Uwaga, uwaga! Policja informuje. Mamy stan epidemii. Zostań w domu. Nie narażaj
A więc wojna. W dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Całe nasze życie publiczne i prywatne przestawiamy na specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Jeszcze niedawno ludzie, którzy odwiedzali zoo, bawili się, śmiali się. Każdy świetnie się bawił. Natomiast nikt nawet nie pomyślał, co czują zwierzęta zamknięte w klatce. Teraz rozumiecie, co to znaczy wolność. Niestety, zabrano nam ją. Myślę teraz, że niektórzy ludzie zrozumieją, co to znaczy być zamkniętym w klatce i mieć ograniczoną ilość ruchów czy wychodzenia na zewnątrz. Niestety. Teraz karta się obróciła. Wchodzą kolejne ustawy, nakazy, zakazy i tak dalej, i tak dalej. A uwierzcie mi, będzie jeszcze gorzej. Tutaj z pewnych informacji, które ustalił tak zwany polski kontrwywiad. Tutaj mianowicie przede wszystkim chodzi o lasy. I jeżeli, słuchajcie, informacja się potwierdzi, już ogólnie była, prawda, kolejna konfrontacja, konferencja i tak dalej polityków. Ja tutaj, słuchajcie, mówię, od razu mnie polityka nie interesuje i tak dalej, natomiast przedstawiam pewne fakty, informacje, tutaj, które właściwie yy, docierają do Polaków z zagranicy, także tutaj też są, słuchajcie, no, konkretne osoby, które potwierdzają pewne fakty. Yy, jeżeli chodzi o polskie, polskie lasy, <clears throat> jeżeli informacja się potwierdzi, bo była akurat kolejna, jakby, akurat miałem nagrać przed jedenastego kwietnia, akurat no jest dziewiąty, jest dziewiątego kwietnia, ale tutaj wszystko wynika, że akurat yy, owe nakazy, które zostały nałożone, przedłużą się. Yy, także jest pewno, jest, jest pewna informacja dotycząca naszych państwowych lasów. Yy, niestety Jeżeli teraz chodzi o pewne właściwie tutaj informacje związane z owymi, słuchajcie, państwowymi lasami, na dziewięćdziesiąt procent jest to prawda. Tutaj, słuchajcie, nie chcę was straszyć i tak dalej, ale lasy państwowe zostały już sprzedane. Dokładnie zostały sprzedane i powiem tak tutaj, żeby, żeby się nie narażać <clears throat> YouTube, zostały sprzedane Izraelowi. Także najprawdopodobniej lasy wkrótce zostaną ogrodzone. Właśnie, co za tym idzie? Tutaj są właśnie różne teorie. No jedna z nich mówi o tak zwanych partyzantach. No słuchajcie, co do partyzantów, no, no śmieszna, no śmieszna teoria, czy teoria, no są takie pewne mm, informacje tutaj, że ktoś boi się partyzantów, że mogą się formować yy, polskie oddziały partyzantów w lasach. Mimo prawda, że już druga wojna światowa dawno się skończyła, aczkolwiek no, z tego co wynika, no to ktoś się boi, yy, boi podziemia, że powstanie, że powstaną właściwie grupy partyzanckie w polskich lasach. No a druga, druga sprawa, też mówi się o tym, że lasy zostaną pierw właściwie ogrodzone, a następnie wycięte. Jest też taka, słuchajcie, następna sprawa, informacja mówiąca o tym, że owszem, lasy będą mm, ogrodzone, ale jeżeli będziecie chcieli wejść do owych lasów, trzeba będzie zapłacić pewien podatek za, za korzystanie z lasów, prawda? Także to też są takie no szalone, szalone informacje. No miejmy nadzieję, że to się nie potwierdzi i że lasy nie zostaną ogrodzone. Zobaczymy w najbliższym, w najbliższych tygodniach, czy dalej te zakazy wejścia do lasu będą yy, tego dotyczyły, że no, zakaz wejścia i koniec, prawda? Aczkolwiek no, to jest dziwne, że nie można korzystać z lasu, a yy, można iść do sklepu, także no tutaj jest coś tutaj bardzo podejrzane, tutaj także coś tutaj śmierdzi i najprawdopodobniej jest coś szykowane za naszymi plecami, tylko aczkolwiek ludzie tego jeszcze nie dostrzegają. Wcześniej jak ludzie wywalali, słuchajcie, śmieci do lasów i tak dalej, no zaśmiecali te lasy, no to nikt się tym nie przejmował, bo teraz nagle każdy, prawda, dostrzega, o, szkoda, że nie możemy wyjść do lasu, no ale że ktoś zaśmiecał lasy, no to teraz, prawda, każdy chce być święty, no. Także tutaj to jest, słuchajcie, no, no zaczyna się, a będzie jeszcze gorzej. Ponadto no, kolejne, kolejne nakazy noszenia, które wejdą właściwie od, od przyszłego tygodnia.
Będzie no, nakaz, nakaz noszenia masek ochronnych i tak dalej. Ponadto ma też być przegłosowany zakaz, właściwie ustawa mówiąca o tym, że będzie całkowity, mówię już całkowity zakaz przemieszczania się z miasta do miasta. Czyli po prostu bez uzasadnionej przyczyny będziecie ch- chcieli sobie wyjechać z jednego miasta do drugiego. Zostaniecie zatrzymani po drodze bez konkretnej przyczyny. Wiadomo, jeżeli jedziecie do szpitala i tak dalej, to jest ok. Ale jeżeli, słuchajcie, będziecie chcieli sobie jechać na zakupy z jednego miasta do drugiego, zostaniecie zatrzymani, no to niestety liczcie się z tym, że mo- możecie zostać surowo ukarani. Kolejna sprawa, wybory. Nie wiem, czy już wiecie, ale nie wiem, czy oni tą ustawę już tam przepchnęli i tak dalej. Jeżeli chodzi o głosowanie, no to za wszelką cen, cenę właściwie ktoś chce doprowadzić, aby te wybory się odbyły. I teraz tutaj tak, jeżeli chodzi o same głosowanie, no to teraz tutaj jeżeli chodzi o te tak zwane, słuchajcie, te całe głosowanie korespondencyjne i tak dalej. I teraz tak, gdy do tego dojdzie, tu już jeżeli chodzi, prawda, o te całe papiery, na, na, na kogo głosujecie, prawda, jaki kandydat i tak dalej. I teraz tak, wepchali ustawę, kto niszczy, prawda, i tak dalej. Ogólnie papiery, tam kartę wyborczą <clears throat> będzie, może zostać jakby pozbawiony wolności do lat trzech. Także nie dziwcie się, że jeżeli dostaniecie tak zwaną kartę wyborczą, wy ją zniszczycie i tak dalej, no to liczcie się z tym, że też, yy, dajmy na to, słuchajcie, gdy już dojdzie co do czego, no możecie zostać skazani na trzy lata pozbawienia wolności. I tutaj teraz jest następny haczyk. Może się okazać, że po wyjściu, słuchajcie, po tych trzech latach z więzienia, gdy będziecie chci- yy, chcieli wejść do swojego mieszkania, to tutaj możecie się trochę zdziwić, bo może tam już mieszkać inna, inna rodzina, przykładowo, słuchajcie, z Izraela, także to też, no, no tutaj nie ma się co śmiać, ale tak może być. <coughs> Także tutaj jest coś, jest jakiś haczyk, jest, jest, jest coś szykowane. I zaś z kolejnej strony pamiętajcie, nieważne kto oddaje głos, właściwie nieważne kto oddaje głosy, ważne kto liczy głosy. Także myślę, że tutaj takich trochę przemyśleń, które do Was dotrą.
I taka, słuchajcie, kolejna sprawa, tutaj jeżeli chodzi właściwie o to, o te wszystkie firmy, małe, duże, mniejsze i tak dalej, no przedsiębiorcy, prawda, no mają przewalone w tych czasach. Jest to typowo robione po to, aby zniszczyć, zniszczyć polskie, polskie wszystkie firmy i to też jest jakiś plan. Także to też jest taki kolejny temat. Następny temat, słuchajcie, znajomy akurat do mnie dzisiaj pisał z, z Anglii. To, co się tam dzieje, oczywiście wiadomo, tam co jakiś czas wybuchają zamieszki, natomiast to już teraz przechodzi ludzkie pojęcie z tego względu, że tego wam nie pokażą w telewizji. Akurat z tego, co mi tutaj znajomy napisał, no to zaczęły się jakby ataki na, no, na sklepy, słuchajcie, także galerie handlowe i tak dalej, no wybijają szyby, wchodzą, zabierają co chcą, także no, powstaje pomału anarchia i to się będzie prze, prze, jakby przemieniało w coraz gorsze, gorsze, gorsze rzeczy. Następna sprawa, Ukraina, słuchajcie, Kijów. Jeżeli chodzi o Kijów, już powstały tak zwane bojówki. No to słuchajcie, nie ma co się dziwić. Ludzie, którzy tam stracili pracę, nie mają co do włożyć, co do gara, no to się, słuchajcie, nie dziwcie. Już zaczynały się, zaczynają się no rabunki, nie ma co ukrywać. Wiadomo, człowiek, który nie ma co włożyć do gara, nie ma za co płacić rachunków, jest zmuszony do wyjścia na ulicę i yy, tego się właśnie boję, że u nas też to może powstać wkrótce. Także tutaj nie ma co się dziwić, bo człowiek, który jest głodny, no zrobi wszystko, aby to jedzenie zdobyć. Także obawiam się, że niedługo może u nas wybuchnąć jakaś wojna domowa i może wiele istnień <clears throat> odejść z tego świata w ogóle no niepotrzebnie. Także co, do czego, słuchajcie, zmierzam, że nadchodzą bardzo ciężkie czasy, a będzie jeszcze gorzej. Tutaj pewnych spraw nie chcę, nie chcę poruszać. Szczepionki. No mówię, może powiem krótko. Wkrótce najprawdopodobniej okaże się, słuchajcie, super informacja w telewizji, że udało się wynaleźć szczepionkę. Tylko ta szczepionka została wynaleziona <laughs> kilka lat temu. Tylko nagle telewizja ogłosi, że jest, słuchajcie, super, super antybiotyk, super szczepionka, rewelacja, jesteśmy uratowani i tak dalej. Tylko trzeba się zaszczepić, prawda? No tylko teraz pytanie, co za tym idzie? Powiem, że są kanały, które poruszają sprawę owych szczepionek i tak dalej i są usuwane z YouTube'a. No co za tym idzie? Powiem tak. Po kilkunastu latach przekonacie się sami na własnej skórze, <laughs> co znaczy, co znaczy właściwie wszczepić sobie tą ową szczepionkę.
Także no słuchajcie, ży-, żyjemy teraz w świecie tak zwanego Matrixa, także te wszystkie przepowiednie, czy te wszystkie, słuchajcie, filmy, science fiction i tak dalej, no to wszystko nam, słuchajcie, dawało do, do przemyślenia, tylko akurat nikt się tym nie, nikt się tym nie, nie przejmował. Sprawa antychrystia, szatana i tak dalej, to też jest, słuchajcie, yy, wszystko było ukrywane pod naszymi oczami. Polecam taki kanał Ether T V, który nawet poruszył sprawę, słuchajcie, waszych ulubionych celebrytów, piosenkarzy, aktorów i tak dalej. Yy, chociażby nawet, słuchajcie, gwiazdy disco polo, nawet sobie nie zdajecie sprawy, co za tym idzie. Jeżeli chodzi przykładowo o nagrywanie teledysków. Po, polecam yy, owy, owy kanał Ether T V i jego filmiki. I jakie są tam, jak, jakie właściwie są symbole ukryte w różnych teledyskach. Nieważne, co to słuchajcie, Piotr Kupicha, czy, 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 czy jakiś zespołu disco polo, czy, czy, czy jakiś naprawdę pop. Są zawarte pewne, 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 pewne gesty i wszystko było, słuchajcie, przed nami ukrywane. Nawet sam nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle jest możliwe, a natomiast tak, ci ludzie posprze-, posprzedawali swoje dusze diabłu za pieniądze i za sławę, aby być, aby być kimś. Jeżeli wsłuchacie się, co tam jest pokazywane, co jest napisane i tak dalej, zrozumiecie wszystkie jakby gesty, no gesty rąk, jakie są tam przedstawiane. Także no można się naprawdę zdziwić i włos się jeży na głowie. Myślę, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Jak diabeł pomału przejmuje, nieważne, słuchajcie, czy to, czy to są politycy, artyści, piosenkarze, aktorzy i tak dalej. No nas ogólnie namawia się chociażby przez znanych celebrytów, aktorów, piosenkarzy i tak dalej w Polsce, prawda, czy tam na świecie. Zostańcie w domu, tylko pamiętajcie, ci ludzie yy, przez lata zarobili tyle kasy, że nawet nikt z nas nie zobaczy yy, ich na oczy. Oni, słuchajcie, mają na koncie tysiące, jak nie miliony, jak nie milionów mm, złotych, także oni sobie mogą siedzieć nawet rok, dwa, pięć, dziesięć lat. Tylko no, są to ludzie, którzy są już zarobieni, także oni sobie mogą siedzieć ile chcą, prawda? Ale no, wiadomo, prędzej czy później coś musi z tego wyjść. Prędzej czy później ta kasa się skończy, także no, myślę, że oni też się obudzą, co oni, co oni narobili. Natomiast dobra, teraz jeżeli chodzi o kanał na YouTube Ether T V, polecam sobie zajrzeć. Te filmiki znajdziecie, tutaj ma yy, YouTuber sporo tych filmików, aczkolwiek znajdziecie je. Yy, chociażby po takich nazwach jak Kult Szatana, yy, Bestie i tak dalej, symbole bestii, słuchajcie, sześć sześć sześć. Yy, także jest tutaj tego sporo i myślę, że yy, dopiero otworzycie oczy po tych filmikach, jak yy, Jak słuchajcie, się przekonacie na własne oczy, jak jesteście oszukiwani w telewizji, że wszystko to, co jest pokazywane, jest, jest wszystko sztucznie wytworzone. Także tutaj jest tego naprawdę masa. Jak jesteście kontrolowani i oszukiwani. No a w tej chwili się z wami żegnam, także to wszystko na dzisiaj i do zobaczenia.